MDM. Marszałkowska dzielnica marzeń. Architekci mają wizję sprawnie funkcjonującej dzielnicy. Politycy pragną symbolu nowego, wspaniałego ustroju. Powstają plany, rysunki, makiety. Wreszcie rusza budowa. Liczy się każda para rąk i kopyt. Dołączają artyści. Powstają mieszkania, żłobki, przedszkola, szkoły, przychodnie, sklepy, usługi, kawiarnie. Jest nawet kiosk z piwem. Przybywa też problemów, piętrzą się skargi i nieprzychylne recenzje. Ale co tam, życie toczy się mimo wszystko. Ludzie mają swoje marzenia. A czym tak naprawdę jest MDM? Bo przecież nie tylko tym, co widać gołym okiem przechodnia. Tego tutaj nie sposób wyjaśnić, dlatego wydaliśmy tę książkę. MDM. Marszałkowska dzielnica marzeń.